Cześć, tu Sagira L M P i witam wam, Was już w piątym odcinku z moich rysunków. Dobrze. Mm, tutaj jest ym, taka strona z Sagirą. Bardzo mi się to podoba i to X D. Tu jest szkicownik. Taki pieniążek. Y, tutaj jest Avi, dodałam jej skrzydło. Mm, z taką bransoletką w kolorze tła. Tutaj jest Emma. Bardzo długo jej nie rysowałam. Warkocze mi nie wyszły. Też ma bransoletkę w kolorze tła. No i wszystkie kucyki tutaj narysowane. Tutaj jest Kate. Nie narysowałam jej robaczka. Tutaj jest D J Max. Zmieniłam jego nogi i y, ten ogonek. Tutaj jest Emily. Bez maski. Tutaj jest moja nowa O C Muffinka. Wygląda tak. Bardzo mi się podoba. Tutaj jest taki kucyk. Ym, taka natura jakby. I tutaj są kucyki, o które mnie prosiły trzy youtuberki. To jest dla mm, Kuki M L P. Jej mm, ponisie um, O C Chloe. Tak wygląda. Mm, przepraszam za znaczek, no ale no. Yy, nie widziałam kolorów, no i mi się tutaj trochę od markera odbiło. Tutaj jest dla Deflora L M P. Prosiła mnie, żebym jej wymyśliła jakiegoś kucyka, to jest twój kucyk. Tutaj jest dla Nicola Art. Mm, to jest dla niej O C. Ma taką lilię wodną. I jej kucyk wygląda tak. I tutaj jest opis mojej O C Muffinki. Wymyśliłam jej personkę, bardzo mi się podoba. On ma takie trampki tutaj, dwukolorowe oczy, kropki na uchu, łatki, tutaj na tych łatkę ma tu i tutaj takie łatki też. Tutaj jest taka łata na kopytku, tutaj ma. I tutaj są kolory. No i tutaj jest taka chibi. Jej personka chibi. Bardzo mi się podoba jej personka. I to by było na tyle z tych rysunków. I jeszcze do konkur- co do konkursu, jak chcecie się zgłosić, to musicie pisać, napisać mi w komentarzach, że się zgłaszam i nagrać filmik. Osobny filmik podpisany na konkurs dla, na konkurs Sagiry L M P, tak? I losowanie będzie już w następnym odcinku, więc kto chce się zapisać do losowania, no to niech napisze w komentarzu. To by było na tyle, więc cześć.